Już mam dość tego zamieszania i do domu szybko zmykam.
A zakupy?
Są przecież na stronie.
Łatwo wrzucić do koszyka.
Jeszcze w kuchni parzę kawę.
Ja herbatę poproszę.
Filiżanki na stół stawiam. I spokojnie, i wygodnie.
Tu kupuję, bo tu zarabiam.
Tu kupuję, tu zarabiam.
Mam czystą wodę, czyste powietrze. Patrzę na stronę, myślę, co jeszcze? Co jeszcze sprawi, że zadbam naprawdę o moje zdrowie? Wiem, że tu kupię, bo tu zarobię.
Odporność wzmacniam garścią witamin. I wirusowi nie dam się. Za nic. Codziennie komuś ofertę składam.
Tu kupuję, bo tu zarabiam.
Ja to kupuję.
Ja to kupuję.
Ja tu kupuję.
Tu kupuję, bo tu zarabiam.
Ja tu kupuję.
Ja tu kupuję. Tu kupuję, bo tu zarabiam.